We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Hejka kochani, witam was w drugim vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj taki nietypowy początek, nie, nietypowe przywitanie. Jestem ogólnie z mamą i jedziemy kupić prezent mojemu tacie na urodziny, bo ma dokładnie czwartego grudnia. I od razu może kupię jeszcze jakiś kalendarz adwentowy. E, no zobaczymy, czy się to znajdzie. E, jest dokładnie godzina piętnasta, piętnasta siedem. Ja skończyłam lekcję gdzieś tak z pół godzinki temu. E, I pisałam się ten sprawdzian z matmy i dobrze mi poszło, do dziwo. E, no i tyle dzisiaj z takich e, ważnych w sumie rzeczy. I jest dzisiaj zero stopni, bo mi tak zimno, jak na dwie minuty wyszłam e, pod dom, naprawdę strasznie zimno, a ubrałam się w płaszcz, sweterek i w t-shirt i no strasznie było zimno, więc dziwne. E, moja mama <laughs> jest w moim płaszczu, który na urodziny, no w sensie w moim płaszczu, który kupiłam, o to mi chodzi.
Twoim, moim! Tak. W prezencie od Ameryki.
E, no tak, ale tak powiedziałam specjalnie, że w moim, że w sensie ja kupiłam z tatą. Eee, no i już jesteśmy prawie. Ten, kto ogólnie kojarzy okolice Rzeszowa, no to wie, gdzie jesteśmy. <laughs> Okej, wysiadłyśmy z auta, mam nadzieję, że mnie słychać. I jesteśmy właśnie pod Galerią Rzeszów. I jest straszny ruch, bo jest po piętnastej i prawie każdy skończył pracę. Eee, I jest strasznie zimno, naprawdę strasznie, więc chodźmy może.
Uciekamy do środka.
No właśnie. No i wrócimy do Action. Po kalendarze zobaczyć.
Dobra, okej.
O, zielone, no to chyba nie zdążymy.
Biegniemy!
Nie!
Biegniemy! <laughs> Dawaj, biegniemy!
Nie! <laughs> Ja nie zdążę! No w sumie dobra, chodź.
Dobra. Wariatki.
Jak ja mam rozsunięty plecak, to nieźle. Dobra, zdążyłyśmy.
Nasze kochane logo.
<laughs> Jakimś cudem. Tak, tak, nasze auto. <laughs>
<laughs> Siadamy. Mamy lepsze.
Jasne. No jasne, że tak my.
No.
Dobra, jesteśmy.
Dobra, my kochani ogólnie byliśmy w Action. No i mamy taką wielką torbę i tu są różne rzeczy. No i jak wrócę do domu, to wam pokażę, co mniej więcej kupiłyśmy. A teraz idziemy za prezentem dla taty, bo jeszcze nie kupiłyśmy tego prezentu. E, ogólnie mega jest dużo ludzi i ciężko się chodzi, tak szczerze. Duszno jest w ogóle w tej masce. E, no i później jeszcze gdzieś pewnie pojedziemy, co nie mama?
Tak, pojedziemy jeszcze po balon z helem, bo Wiktoria sobie zażyczyła. Bo chce gadać po helu.
No właśnie, <laughs> mam teraz chcę gadać po helu. Także odezwijcie się do was jeszcze zaraz. Hejka, właśnie my jesteśmy teraz w aucie z mamą. Byliśmy w tej galerii i było masa ludzi, serio. W ogóle, bośmy jesteśmy takie zmęczone. No już teraz mniej, bo usiadłyśmy i <laughs> odpoczęłyśmy chwilę. Ale masakra, naprawdę masakra. E, I kupiłyśmy prezentację, ja osobno, mama osobno, w sensie no dam razem, nie? Tylko że ja kupiłam inną rzecz, mama inną. I mam nadzieję, że będzie zadowolony. E, pokażę wam ten prezent wtedy, kiedy będę go wręczać, czyli w piątek. Mm, czyli ten film będzie w sobotę, dokładnie. E, no i teraz z mamą jedziemy jeszcze do takiej drugiej galerii e, i później lecimy do domku, tak?
Tak. Jesteśmy wypompowane.
No dokładnie.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Ogólnie jest godzina dziewiętnasta szesnaście, dopiero teraz wracam z moją mamą do domu. E, byłyśmy na zakupach jeszcze właśnie w tej drugiej galerii, e, jeszcze w Biedronce i zrobiliśmy ogromne zakupy serio dzisiaj.
W Rossmannie, w Jysku,
A jeszcze w Rossmannie, no naprawdę jesteśmy przemęczone.
Black Friday.
Oczywiście pokażę wam, e, co kupiłam mniej więcej, jak wrócę do domu, z moją mamą co kupiłam. E, no i będziemy otwierać kalendarz, rzecz, ja-, rzecz jasna, bo wiem, że nie możecie się doczekać, tak samo jak ja. E, no i dobra, odezwę się do was do domu. Hejka, właśnie pięć minut temu wróciłam do domu i tam leży moja wielka torba z zakupami, z Action i jeszcze z Jysku i z innych sklepów, sami zaraz zobaczycie z jakich. E, I powiem wam, że jestem serio przemęczona, ale nagram wam teraz właśnie ten haul, co kupiłam. E, I później będziemy otwierać te kalendarze, no w końcu serio. Ja czekam cały dzień na to, żeby po prostu otworzyć z wami te kalendarze. Okej, pierwszą rzeczą jest taka podkładka z Rossmanna. Bardzo ładna, ogólnie to jest taki w sumie typowy wzór na święta.
Kolejną rzeczą jest taki light box i on jest taki śliczny. E, jest napis Merry Christmas i e, ja go otworzę, bo w sumie nie wiem, jak on jeszcze do tego końca wygląda. E, na pewno musi być mały, skoro się zmieścił w takim małym opakowaniu. No dobra, otworzę go. Tak to się prezentuje, tu mamy literki i tą właśnie tabliczkę. E, I potrzeba jeszcze baterii, żeby się świeciła. I sobie zaraz to zrobię i e, gdy włożę baterię dalej, no to wam pokażę, jak to się prezentuje. E, następnie to jest Jysku taki piękny e, świecznik. No naprawdę cudowny. Właśnie ta, ten box też był z Jysku jak coś. No bardzo ładny. Takie słodziaśne kapcie z Mikołajem z Action. Kolejne prześliczne kapcie z Action z reniferkami. Sweterek dla mojego taty. Sweterek dla mnie. Lampki, które powieszę w jakiejś części pokoju, jeszcze dokładnie nie wiem gdzie. Też z Action. I uwaga, uwaga, tutaj mamy kalendarz adwentowy. E, no i on jest taki bardziej pielęgnacyjny. Kalendarz z dwunastoma musującymi kulami do kąpieli. E, więc ciekawy, ciekawy. No mamy dwanaście okienek, ale to nic, tak czy tak będzie e, bardzo fajnie i on kosztował jedyne dwadzieścia sześć złotych około, więc naprawdę bardzo tanio, więc stwierdziłam, że zakupię. Do tego kupiłam jeszcze takie dwie poduszki. E, je kupiłam właśnie w jakimś tam sklepie, e, gdzie były sofy i w ogóle totalnie nie wiem, jak się nazywa ten sklep. O, chyba że tu będzie napisane. Mm, to jest napisane, że kontrast, ale to chyba nie. <laughs> Nie ten sklep, w sensie tam, no po prostu inaczej się nazywa na pewno. Ale naprawdę są prześliczne. I ja chciałam właśnie czerwone poduszki i właśnie ten koc i będzie to bardzo ładnie wyglądać. Teraz sobie zjem zapiekankę z frytkami, bo w sumie jestem głodna <laughs> po tej całej podróży po mieście. Ale ja rzadko w sumie jem takie fast foody i tak dalej, także dobra, pozwolę sobie na dziś. Dobra, kochani, najpierw lecimy z tym pierwszym kalendarzem, z tym najnowszym. No, ma co prawda dwanaście okienek, ale myślę, że no właśnie będzie ciekawie, tak czy tak, bo to są te kule kąpielowe, a ja nigdy jeszcze takiego kalendarza nie miałam z kulami. E, I to mam numer jeden. Okej. Ciężko to otworzyć, ale dobra, dam sobie radę jakoś. Dobra, uwaga, uwaga. Uuu! Mam tutaj jednorożca, ale ładne. Patrzcie. Ej, śliczny. Ej, ładnie pachnie. Taką lawendą. No to super, dobra. Pierwsze okienko bardzo fajne. I teraz od razu drugie, bo dzisiaj mamy drugiego grudnia. Musiałam się upewnić na moim telefonie i mamy tutaj drugie okienko. O, tutaj.
Dobra, otwieramy. Chyba to jest jakiś diament? Strasznie ciężko się wyciąga coś, cokolwiek z tego kalendarza. Ale dobra, poradziłam sobie. To jest taki diament, ale ładny, dobra, fajnie. On pachnie pomarańczą. Dobra, super, ja kocham ogólnie takie kule do kąpieli, więc ekstra. Okej, lecimy dalej, tym razem kalendarz z Douglasa. I szukamy drugiego okienka. Hmm. Drugie okienko, gdzie ono jest? siedemnaste, czternaste, dwunaste. Ojć. Nie widzę. jedenaste. O, mam, tutaj drugie jest. Takie wielkie okienko. Dobra. Ups. Uwaga, co to jest? O, ja nie mogę, co jest? Dostałam... To są takie patyczki w sumie specjalne chyba e, do oczu, żeby poprawić sobie... E, żeby sobie poprawić na przykład tusz czy coś, jak się nam rozmarzę. Czekajcie, otworzę to. Ej, naprawdę nie spodziewałam się. Popatrzcie. Ej, ale w sumie fajny pomysł. Tak to się prezentuje. Nie no, spoko, spoko, zdziwiłam się trochę, ale na pewno mi się przydadzą. Dobra, świetnie. Teraz kalendarz z Delia. Okej, on jest trochę duży, więc muszę dać kamerę na górę. Okej. I szukamy drugiego okienka. Mm. Tutaj jest. Dobra. Uuu, co to jest? Oh my gosh, co to jest? Jakaś, jakaś sól? Dobra, ale do czego? Eee, niestety nie mamy napisane po polsku, mamy po angielsku. Ale wiem, że to jest do włosów i że to jest jakaś sól. No nie wiem, powiem wam, że muszę poczytać, poczytać o tym na internecie, bo naprawdę nie wiem, co to jest. Pierwszy raz w ogóle takie coś widzę, ale mega ciekawie. Odkręcę to. No i faktycznie to jest jakaś sól. No nie wiem, coś do włosów na pewno. Ale jak to się używa, to totalnie nie mam pojęcia. Ale później sobie to doczytam po angielsku. Teraz czas na kalendarz z herbatką. To jest tu. <laughs> Dobra, szukamy. O, jest trójeczka. O, jest, mam dwójkę, dobra. Otwieramy.
I uwaga, jaka herbatka? Uuu, herbatka biała melonowa ze śliwką, ale ciekawie. Ej, nigdy nie piłam melonowej herbaty. Jeszcze ze śliwką, ale fajne połączenie. Ej, dobra, spróbuję sobie koniecznie później. Mega fajnie. Tadam! On też jest mega ogromny. I szukamy dwójeczki. <laughs> Trójkę widzę. O, jest dwójka tutaj. Tu jest dwójeczka. Okej. O, co to za czekoladka się trafiła? Mm. Taka zielona. Otworzę i zobaczę, z czym jest. Mogę w sumie obrócić kamerę. Choć ja nienawidzę, jak ktoś widzi, jak ja jem. Ale dobrze. Przetestujemy. Mam nadzieję, że mnie widać. Uwaga, uwaga, to jest czekoladki z Milki, z kalendarza. Mm. To jest czekoladka z orzechami. Jak jemy czekoladę z Milki z orzechami, no to jest czekoladka po prostu, patrzcie. Ma nawet orzecha. Ale naprawdę dobre. No i ostatni kalendarz Zedla. I tu mamy numerek drugi, drugie okienko. O, ale fajna czekoladka. Krówka mi się trafiła. Słodziaśna. I okej, testujemy, z czym jest. Ej, naprawdę jest dobra. Znam ten smak. A nie wiem, co to. <laughs> Zobaczę z tyłu. Mm. Tak, to jest pralinka z nadzieniem orzechowym i chrupkami zbożowymi, tak dokładnie. To jest przepyszne. Kochani, ja kończę tego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie łapce w górze, subskrypcji razem kupić na bieżąco. Tu macie mojego Instagrama i TikToka, wbijajcie i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!